Dziś piątego kwietnia, środa, witam na Crypto Flesz, informacjach z kryptowalut, a także rynków tradycyjnych. Zaczynamy od Bitcoin E T F Flow Table w dniu wczorajszym, dziewiątego kwietnia, na minus, minus osiemnaście milionów dolarów. Dziś event między innymi Sui Base Camp, miejsce, w którym twórcy Web trzy firmy spotykają się, aby tworzyć, uczyć, łączyć, odkrywać i zapraszają do dołączenia tego wydarzenia inauguracyjnego w Paryżu, aby odkryć możliwości w nadchodzącym roku i nie tylko. Wznieśmy się razem. To wydarzenie startuje dokładnie za godzinę i czterdzieści minut, czyli polskiego czasu. Tuż, tuż. Wszelkie informacje oczywiście pod materiałem, linki z szybkich informacji, nie ma transmisji na żywo online. Rynki tradycyjne, dziś pobudka, akcje azjatyckie, płochliwe w obliczu inflacji w U S A, a Alibaba wzmacnia Hongkong. Inwestorzy oczekują na kluczowe dane o inflacji w U S A. Azjatyckie rynki regionalne nie dokonały żadnych większych sygnałów po nocnym zamknięciu na Wall Street. Nastroje pozostały trudne w oczekiwaniu na dane dotyczące indeksu cen towarów i usług konsumenckich w Stanach Zjednoczonych. Gigant handlu elektronicznego Alibaba wzrasta o trzy przecinek sześć procent i znajduje się wśród najlepszych graczy indeksu, po tym jak doniesienia chińskich mediów pokazały, że założyciel zamieścił wewnętrzną notatkę popierającą ostatnie reformy wprowadzone przez dyrektora generalnego Ediego Wu i przewodniczącego Josepha Tsai. Giełdy Australii wzmocnione wzrostami na rynkach surowców. Japoński indeks spada o zero przecinek dwa procent. Filipińska S E C zakazuje Binance wpływa na filipińskich użytkowników kryptowalut. Sytuacja Binance odzwierciedla szersze ataki regulacyjne na giełdy krypto w Filipinach, gdzie w poprzednim roku około czternaście platform zostało zakazanych z powodu podobnych naruszeń zgodności. W podobnym duchu eToro spotkało się z ostrzeżeniami za brak niezbędnych rejestracji i licencji, co odzwierciedlało problemy regulacyjne Binance. S E C opracowuje przepisy mające na celu zabezpieczenie dynamiczne rozwijających się transakcji kryptowalutowych na Filipinach i w poprzednim roku osiągnęły wartość osiemdziesiąt miliardów dolarów. Mimo jasnego stanowiska S E C, ani Binance, ani eToro nie złożyły wniosku o licencję na prowadzenie działalności na Filipinach, co podkreśla lukę w wysiłkach na rzecz zapewnienia zgodności z przepisami finansowymi kraju. Bank szwajcarski ostrożnie podchodzi do cyfrowej waluty dla klientów publicznych, odrzuca publiczną walutę cyfrową ze względu na ryzyko i bada hurtowe opcje C B D C. Przewodniczący banku wspomina, że nie ma potrzeby tworzenia publicznej C B D C ze względu na obecną efektywność rynku i innowacyjność metod płatności oferowanych przez sektor prywatny. Podkreśla, że mogą zakłócić system monetarny oraz relacje między bankami centralnymi i komercyjnymi. Uważa, że wady wprowadzenia takich cyfrowych walut przeważają nad korzyściami. Urzędnik Skarbu U S A atakuje monetę typu stablecoin Tether U S D T w ramach uchylenia się od rosyjskich sankcji. Pisemne zeznania złożone dziewiątego kwietnia przed Senacką Komisją do Spraw Bankowości informuje, że Rosja w coraz większym stopniu wykorzystuje alternatywne mechanizmy płatności, takie jak stablecoin U S D T między należące do Tethera, celem ominięcia sankcji gospodarczych. Interesom bezpieczeństwa Stanów Zjednoczonych służy koncentrowanie monet typu stablecoin denominowanych w dolarach w ojczyźnie dolara, zasady zarządzania rezerwami, prawa do umorzenia i wszystko, co nie jest trudne do rozwiązania jeśli mamy wolę zrobienia czegoś więcej niż tylko polityki. Stany Zjednoczone są bardzo zainteresowane zapewnieniem dostępności naszych narzędzi, organów oraz gotowości do ograniczenia ryzyka w tym szybko rozwijającym się ekosystemie, w szczególności w przypadku aktywów cyfrowych opartych na dolarach. Arthur Hayes ostrzega przed spadkiem wartości Bitcoin przed Halloween, oczywiście dwie strony płotu, pomijając jego analizę techniczną, to druga część, wpływ płatności podatkowych, ostrzega przed potencjalnym wpływem podatków w U S A, płynności rynku, zbliżający się termin podatkowy piętnastego kwietnia może prowadzić do ograniczenia płynności na rynku, a to z kolei może zwiększyć awersję do ryzyka i spowodować sprzedaż aktywów krypto w okresie halving. Kostaryka bada regulacje w obliczu rosnącej adopcji Bitcoin. Kraj ten rozważa proponowane przepisy, które mogłyby potencjalnie ograniczyć zdolność jej obywateli do używania B T C w codziennych transakcjach. Naród wznowił debaty na temat potencjalnego prawa dotyczącego aktywów kryptograficznych, które mogłyby zagrozić możliwości swobodnego używania bitcoinów jako środka pieniężnego w codziennych transakcjach. Zaangażowanie Kostaryki w bitcoin odzwierciedla szersze trendy obserwowane w Ameryce Łacińskiej, gdzie adopcja bitcoin stale nabiera tempa. Jedna piąta młodych Amerykanów inwestuje w kryptowaluty. Informacje z ankiety Policy Genius przeprowadzona dziewiątego kwietnia. Ponad jedna piąta młodych ludzi z U S A posiada własne krypto. Młodsze pokolenie inwestują w kryptowaluty cztery razy częściej niż starsze pokolenia. Chodzi o przedział wiekowy od osiemnastu do dwudziestu sześciu lat. Część z nich nie tylko posiada kryptowaluty w szerszym znaczeniu, ale także kolekcję N F T. Wojny reklamowe Bitcoin E T F. No i tak, różne firmy stosują różne strategie w swoich reklamach Bitcoin E T F, a cały zbiór dostępny w tym oto poście. Zapraszam do wolnej kawy i zobaczenia poszczególnych wariacji wideo, które zapewne już widzieliście, ale warto jeszcze raz spojrzeć. Nasz górnik arkowy sto dwadzieścia trzy R V Miner przedstawia swoją aktualizację portfela. Według niego dostępność publiczna. Zapraszam także do zapoznania się i ewentualnych technicznych pytań w kwestii wydobywania krypto, dokładnie na grupie Telegram Kryptospekulacja Chat, a także Kryptospekulacja podgrupy. I tu jest między innymi zakładka mining. Za wczorajsze komentarze serdecznie dziękuję. Losujemy dziennego zwycięzcę do giveaway miesiąca w dolarach, a dziś jest to Radbo dwa sześć jeden dziewięć, teraz ja, no i tak, teraz twoja kolej, a jego wpisujemy na końcowe losowanie miesiąca. Dzisiejsze komentarze losujemy jutro. Pozycję top tysiąc, kryptowaluty, ostatnie wzrosty i spadki. Rozgrywamy rynek. Gratulacje dla swoich projektów. Kryptospekulacja. Środa, dziękuję.